Niech będzie Pan Jezus pochwalony. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do pochylenia się nad Słowem na jutrzejszy dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, niewyczerpana Księgo, która dałaś światu do czytania wieczne Słowo Ojca, prowadź mnie w lekturze świętego tekstu, abym umiał znaleźć w każdym słowie jedyne słowo, w którym Ojciec wyraża całkowicie samego siebie. Amen. Z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty pierwszy, wersety od dwudziestu dziewięciu do trzydziestu trzech. I powiedział im przypowieść. Patrzcie na drzewo figowe i na inne drzewa. Gdy widzicie, że wypuszczają pączki, sami poznajecie, że już blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie, że to się dzieje, wiedzcie, iż blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Dzisiejsza przypowieść jest jakby zobrazowaniem postawy wobec znaków, o których mowa we wcześniejszych fragmentach, składających się na mowę eschatologiczną Jezusa. Niektóre już się wypełniły, jak zapowiedź zburzenia świątyni, Jerozolimy czy prześladowania uczniów. Inne dotyczą ostatecznego przyjścia Chrystusa. Zapytajmy o obraz Jezusa, który wyłania się z naszego tekstu. Spotykamy się z Jezusem, który towarzyszy swoim uczniom w ich przeżyciach i wątpliwościach. Nie jest obojętny na ich lęki, zagubienie. Jest cierpliwy wobec ich niewiedzy, braku rozumienia. Jakby chciał ich oswoić z tym, co ich czeka. To, co przyjdzie, nie będzie łatwe. Wydaje się być wręcz przerażające. Będą znaki na słońcu, księżycu, gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec szumu morza i jego nawałnicy.
Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi. Albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Możemy zapytać, co dzieje się w naszych sercach, kiedy słyszymy o dzisiejszym bałaganie na świecie, o wojnach, o zagrożeniach utraty niepodległości naszej ojczyzny, czy o zamęcie w Kościele, o zagrożeniach na gruncie moralności, ekologii czy klimatu, ekonomii czy wielkiego resetu, religii czy doktryny. Czy jesteśmy w stanie zobaczyć pełne miłości i zrozumienia spojrzenie Jezusa i usłyszeć, jak mówi: nabierzcie ducha i podnieście głowy? Myślę, co musi się dziać w sercu człowieka, by tak przeczytać znaki, by widzieć nadchodzącą wiosnę, zwiastuny rodzącego się życia, tak jak te pąki figowca, które zwiastują lato. Czy jest jakaś metoda, praktyka, jakieś ćwiczenia ascetyczne, które pozwolą tak nastroić duszę, by w tych wszystkich strasznych rzeczach dostrzegła zbliżające się Królestwo Boże? Mistrz Eckhart tę samą myśl wyraził w taki sposób. Dobrze jest służyć Bogu w bojaźni. Lepiej z miłości. Ale najlepiej zdobyć się na miłość w bojaźni. Dobrą jest rzeczą spokojne, ciche życie w Bogu. Jeszcze lepszą znoszenie udręk tego życia. Ale najlepiej, gdy człowiek potrafi zachować pokój w życiu pełnym udręk. Mistrz Eckhart jest przekonany, że jeśli ktoś autentycznie poznaje kochającego Boga w zachwycających kolorach wiosny, to będzie doświadczał Jego miłości nawet w przerażających odgłosach burzy i nawałnicy. Czy nie dokładnie to samo słyszymy dzisiaj w naszej przypowieści? Nie w znakach jest problem, ale w naszej więzi z Bogiem, albo raczej jej braku. Niebo i ziemia przeminą. Znaki są tylko znakami.
Słowo Boga nie przeminie. Słowo Boga jest prawdą. Słowo Boga jest więzią. Słowo Boga jest poznaniem. Słowo Boga jest. Właśnie to doświadczenie Słowa, doświadczenie samego Jezusa pozwoli uczniom przez wszystkie wieki chrześcijaństwa widzieć światło w największych ciemnościach. Nadchodzące królestwo w walącym się świecie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.